Masę tych zawodników jest, chcą sprawdzić swoją formę po, po treningu zimowym, więc ja, ja naprawdę bardzo lubię tutaj biegać.
Zdarza nam się biegać w różnych miejscach, ale to, co jest tutaj, to zdecydowanie najlepsza atmosfera.
Woda, ciepła, słodka herbatka, cukier, doping niesamowity, dzieciaczki na trasie.
Jest tu rodzinnie, jest tu rodzinnie na trasie, jest tu rodzinnie na punktach regeneracyjnych, w całym miasteczku. Każdy wspiera siebie, każdy bije sobie brawo.
Ludzie, atmosfera, trasa, to co tutaj się dzieje, ta społeczność naprawdę organizuje najpiękniejszy półmaraton w Polsce.
Ten bieg jeszcze miał dodatkowe przesłanie. Nigdy więcej wojny. I to jest y, mocnym punktem dzisiejszego dnia.
Założyłam te wstążki, bo chciałam wesprzeć Ukrainę w jej walce o wolność, tak jak staramy się wspierać.
Było cudownie, zrobiłem życiówkę, o ponad trzy minuty poprawiłem, było super, jak zawsze w Wiązownej.